Posiadanie akcji w swoim portfelu wiąże się nie tylko z możliwością poniesienia straty albo osiągnięcia zysku, ale daje nam również pewne prawa, no i oczywiście obowiązki. O co konkretnie chodzi? Jakie są to prawa i obowiązki? Zapraszam do materiału. Zacznę od tego, że każdy posiadacz akcji dysponuje dwoma rodzajami praw. Są to prawa majątkowe i prawa niemajątkowe, które też nazywane są prawami korporacyjnymi. Mimo że już na samym początku nie brzmi to może zbyt przyjaźnie, trochę jak taki prawniczy bełkot, to w praktyce nie jest w żaden sposób skomplikowane, no i oczywiście każdy akcjonariusz taką podstawową wiedzę powinien posiadać. Prawa majątkowe w ogólnym rozumieniu odnoszą się do stanu posiadania, czyli do tego, że mamy prawo własności do jakiegoś przedmiotu, a w przypadku akcji konkretnie do papierów wartościowych, które wcześniej zakupiliśmy albo otrzymaliśmy, jeżeli jesteśmy pracownikami jakiejś spółki akcyjnej, no i tam otrzymaliśmy te papiery wartościowe właśnie z tego tytułu. Prawa majątkowe są zbywalne, co znaczy, że sprzedając akcje pozbywamy się też praw wynikających z ich posiadania. Jakie są prawa majątkowe akcjonariuszy? Przede wszystkim takim najbardziej istotnym prawem jest udział w zyskach, czyli prawo do dywidendy. Dywidenda to rodzaj wynagrodzenia wypłacanego akcjonariuszom za to, że użyczyli oni spółce kapitału poprzez zakup jej akcji. Dywidenda jest wypłacana z zysku netto osiągniętego przez spółkę, czyli jeżeli spółka ma ujemną rentowność, to nie może wypłacić dywidendy. Wysokość dywidendy jest ustalana przez walne zgromadzenie akcjonariuszy po zakończeniu roku obrotowego i dzieli się ją porówno między wszystkich akcjonariuszy. Jej wysokość jest ustalana w kwocie na pojedynczą akcję, czyli zarówno najmniejszy, jak i największy akcjonariusz dostaje proporcjonalnie tyle samo na pojedynczą akcję, na przykład pięćdziesiąt groszy na pojedynczą akcję właśnie. Oczywiście spółka nie ma obowiązku wypłacania dywidendy, nie musi też tego robić regularnie, czyli na przykład co rok. Najczęściej na dywidendę przeznacza się część zysku, ale też możliwe jest ustalenie dywidendy w wysokości pełnego zysku netto, który spółka w zakończonym roku osiągnęła. Dywidendom poświęcone będzie przynajmniej kilka odcinków kursu inwestowania w akcje, więc tutaj nie będę tego tematu w tej chwili bardziej rozszerzał. Kolejne bardzo istotne prawo majątkowe to prawo poboru, czyli prawo pozwalające zachować akcjonariuszom proporcjonalny udział w kapitale akcyjnym spółki, gdy ta decyduje się na emisję nowych akcji.
a także do objęcia nowych akcji po ustalonej cenie emisyjnej, która zazwyczaj jest niższa od aktualnego kursu akcji na giełdzie. W przypadku nowej emisji akcji każdy akcjonariusz otrzymuje jedno prawo poboru na akcję. I tutaj posłużę się prostym przykładem. Jeżeli spółka zwiększa liczbę akcji o dziesięć tysięcy w ramach, o dziesięć tysięcy sztuk w ramach nowej emisji, to większościowy akcjonariusz posiadający pięćdziesiąt procent dotychczasowych akcji będzie mógł kupić pięć tysięcy z nich, aby zachować dotychczasowy udział w kapitale spółki. Oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, to jest prawo. Prawo poboru, a nie obowiązek, więc akcjonariusze nie muszą z niego korzystać. Po zakończeniu emisji nowych akcji prawo poboru po prostu wygasa. Co więcej, prawa poboru to są również papiery, papiery wartościowe, tak jak na przykład akcje, co znaczy, że są zbywalne, czyli po prostu można je zarówno sprzedać, jak i kupić. Prawo do udziału w majątku spółki w przypadku jej likwidacji to również jedno z uprawnień majątkowych, które przysługuje akcjonariuszom. Gdy spółka upada, jej masę upadłościową dzieli się proporcjonalnie pomiędzy posiadaczy akcji. No i ustalana jest kwota na pojedynczą akcję, tak jak w przypadku dywidendy. W procesie upadłościowym najpierw jednak zaspokajani są wierzyciele, w tym obligatariusze, czyli inwestorzy, który, którzy kupili obligacje danej spółki. Jeśli chodzi o prawa niemajątkowe akcjonariusza, nazywane również prawami korporacyjnymi, to trzeba wiedzieć, że one nie odnoszą się bezpośrednio do kwestii majątkowych. Ale na przykład spośród nich trzeba wymienić takie prawo jak prawo do udziału w walnym zgromadzeniu akcjonariuszy, prawo, z którego większość małych akcjonariuszy w ogóle nie korzysta. Aby wziąć udział w walnym zgromadzeniu akcjonariuszy, należy posiadać akcje w portfelu przynajmniej na szesnaście dni przed jego datą. Jeśli chodzi o zasady panujące na walnych zgromadzeniach i przede wszystkim o to, jak w takim zgromadzeniu wziąć udział w praktyce, o tym opowiem w przyszłości w kolejnych lekcjach kursu inwestowania w akcje, bo jest to bardzo istotny i szeroki temat. Kolejnym prawem korporacyjnym jest prawo do głosowania na właśnie wspomnianym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy. Liczba głosów na takim zgromadzeniu odpowiada liczbie posiadanych akcji przez akcjonariusza. Są jednak takie akcje, które mają uprzywilejowany charakter i one wtedy dają większe prawo głosu niż akcje zwykłe, które zawsze równają się jeden do jednego, czyli jeden, jedna akcja, jeden głos. Kolejne prawo korporacyjne to prawo do wyboru członków zarządu i rady nadzorczej. E, następnie e, akcjonariusze mają również prawo do podejmowania uchwał na walnym zgromadzeniu akcjonariuszy, czyli nie tylko mogą głosować, ale mogą też proponować swoje uchwały, które będą głosowane.
Kolejne prawo to prawo do zwołania nadzwyczajnego walnego zgromadzenia akcjonariuszy. Jeżeli przynajmniej dziesięć procent akcjonariatu przegłosuje taką uchwałę, to mogą oni żądać ustalenia daty nadzwyczajnego walnego zgromadzenia akcjonariuszy i umieszczenia w jego porządku określonych uchwał. Kolejne prawo korporacyjne to możliwość zaskarżania podjętych uchwał. Gdy według akcjonariusza mm, uchwała, która została przegłosowana, jest niekorzystna dla udziałowców albo dla samej spółki, albo wtedy, gdy nie mógł on z jakiegokolwiek powodu wziąć udziału w głosowaniu. I ostatnie takie prawo korporacyjne to prawo do żądania informacji. I to nie tylko podczas trwania walnego zgromadzenia akcjonariuszy. To jest prawo, które każdy akcjonariusz może, z którego, z którego każdy akcjonariusz może skorzystać, żądając od zarządu spółki uzyskania informacji, które nie mają charakteru poufnego. Akcjonariusze mniejszościowi, czyli tacy, którzy łącznie mają mniej niż pięćdziesiąt procent głosów na walnym zgromadzeniu i nie są w stanie tak naprawdę przegłosować uchwał, mają dodatkowe prawa, tak zwane prawa defensywne, czyli prawa akcjonariuszy mniejszościowych. Do tych praw należy wspomniane już wcześniej zwołanie nadzwyczajnego walnego zgromadzenia akcjonariuszy. Tutaj wystarczy jedna dziesiąta akcjonariatu, żeby takie nadzwyczajne walne zgromadzenie zwołać. Oprócz tego akcjonariusze mniejszościowi mają także prawo do ponownego sprawdzenia listy obecności na walnym zgromadzeniu akcjonariuszy przez powołaną do tego celu komisję. A oprócz tego, jeżeli zbierze się przynajmniej jedna piąta akcjonariuszy, czyli dwadzieścia procent posiadaczy akcji, to mają oni również prawo do żądania wyboru Rady Nadzorczej grupami. Jeśli mówimy o prawach, to trzeba też wspomnieć o obowiązkach akcjonariusza. Podstawowym obowiązkiem, obowiązkiem akcjonariusza jest pokrycie objętych akcji, czyli zapłacenie za nie. No, jest to dość oczywiste. To dotyczy się, to tyczy się głównie momentu powstawania spółki i również obejmowania akcji w ramach jej nowej emisji. Następnie akcjonariusz ma konieczność, ma obowiązek informowania o przekroczeniu pięciu procent, dziesięciu, dwudziestu, dwudziestu pięciu, trzydziestu trzech, pięćdziesięciu i siedemdziesięciu pięciu procent ogólnej liczby głosów na walnym zgromadzeniu. I oprócz tego, że musi o tym poinformować spółkę, to informuje o tym również K N F, czyli Komisję Nadzoru Finansowego, a spółka o takich zmianach w akcjonariacie informuje w osobnym raporcie bieżącym, który jest publikowany w serwisie E S P I. Oprócz tego posiadacze akcji imiennych mogą być obciążeni dodatkowymi obowiązkami, które są najczęściej wykonywane za wynagrodzenie. To najczęściej dotyczy pracowników, którzy jednocześnie są akcjonariuszami danej spółki. Jeżeli zaś chodzi o odpowiedzialność akcjonariusza, to w zasadzie tej odpo- odpowiedzialności nie ma. Akcjonariusze nie ponoszą w zasadzie żadnej odpowiedzialności z własnego majątku za zobowiązania spółki. Realne ryzyko to wartość pieniędzy, jakie ulokowaliśmy, ulokowaliśmy w akcje danej spółki. E, więc tak naprawdę nie może się zdarzyć, że na inwestowaniu w akcje stracimy więcej niż zainwestowaliśmy. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeżeli był dla Ciebie interesujący i przydatny, zachęcam do dania łapki w górę, a także do subskrybowania kanału FXMAG po to, aby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka kursu inwestowania w akcje od zera. Dodam również, że w sprzedaży jest dwudzieste pierwsze wydanie naszego drukowanego papierowego kwartalnika magazynu dla inwestorów i z kodem rabatowym BESSA, pisanym przez dwa S, w naszym sklepie na wszystkie produkty dajemy dwadzieścia procent rabatu. Szczególnie polecam roczną prenumeratę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku kursu inwestowania od zera. Cześć!